Witajcie moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem zakupowym. Poczyniłam na przestrzeni ostatnich tygodni kolejne zakupy, być może Was zainteresują. Niektóre promocje, z których skorzystałam wtedy, są już niestety nieaktualne, ale jeśli będę pamiętała, jakie są w chwili obecnej w danych drogeriach i sklepach promocje, to dam Wam w tym filmiku właśnie znać, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Tak jak już wcześniej powiedziałam, mam już tutaj przed sobą bardzo dużo kosmetyków, zarówno z pielęgnacji kolorówki, jak i kilka dodatków ciuchowych, więc nawet nie wiem, od czego się tutaj zabrać. Może rozpocznę od pojemników z Rossmanna, od których jestem uzależniona. Ilekroć nie jestem, ilekroć jestem w Rossmannie, to po prostu nabywam je w ilościach hurtowych, mogę mieć ich naprawdę kilka butelek w domu, ale według mnie jest to naprawdę bardzo dobra inwestycja. Mowa tutaj o tych pojemnikach przeznaczonych do podróżowania. Teraz okres wakacyjny, więc takie małe opakowania są jak najbardziej wskazane. Można tutaj sobie przelać spokojnie ulubiony kosmetyk i nie zabierać pełnowymiarowego opakowania. Te dwa kosztują po dwa złote. Tutaj mam taki malutki, malutki pojemniczek na krem czy na jakiś inny kosmetyk. On kosztuje bodajże złoty czterdzieści dziewięć, więc za każdym razem jak jestem w Rossmannie, naprawdę zdarza mi się kupić przynajmniej po jednym opakowaniu. Kto wie, kiedy nam się takie coś przyda, więc tego nigdy dość. Kolejno, jak już jestem tak powiedzmy przy pielęgnacyjnych, szczoteczek do zębów Wam nie będę pokazywać, bo bez sensu. Dzisiaj zakupiłam sobie żel do golenia z Isany. On kosztował bodajże dziesięć złotych z tego co się orientuję. Jest to żel do golenia dla skóry wrażliwej, działanie oraz pielęgnacja. Tak się prezentuje. Bierzcie pod uwagę tutaj, żeby był napis żel, ponieważ pianka z Isany, a dokładnie Venus, ostatnio miałam kon- wersję konwal- konwaliową, jest naprawdę do bani. Tego jeszcze nie testowałam. Mam nadzieję, że przez to, że jest to żel, będzie bardziej się spisywał i golenie będzie łatwiejsze. Więc to jest tak, jeśli chodzi o nogi. Dalej, Sopot, balsam brązujący, relaksujący z Ziai. Bardzo fajny kosmetyk. Zapłaciłam za niego w naturze około trzynastu złotych, trzynastu czternastu i naprawdę w niedzielę użyłam go po raz pierwszy.
I kolor na moich nogach stał się naprawdę bardzo taki naturalny, przyciemniony, bardzo fajnie się wchłania, prześlicznie pachnie i naprawdę jest to kosmetyk godny polecenia. Dalej, bardzo wiele z Was pokazywało e, kremy do mycia twarzy z wyciągiem z dzikiej róży, więc ja dzisiaj e, po prostu w Rossmannie próbowałam go jak najszybciej znaleźć. Kosztował mnie dziewięć złotych, prezentuje się w ten sposób. Nie muszę Wam go e, przedstawiać, bo bardzo dużo dziewczyn już go pokazywało, będę go testować, e, więc co nieco opowiem Wam na jego temat za jakiś czas. Jest to opakowanie sto dwadzieścia pięć mililitrów. Dalej kupiłam sobie sto mililitrowe opakowanie spirytusu salicylowego kosmetycznego. Bardzo dobry, bardzo dobra sprawa, jeśli chodzi o odkażanie na przykład pojemników, które chcemy jeszcze raz wykorzystać, czy do ratowania zepsutych cieni, które nam upadły, więc jeśli chodzi o to, to zastosowanie jest bardzo duże i warto mieć właśnie taki spirytus w domu. On kosztuje w granicach pięciu złotych, więc to nie jest jakiś majątek. I dzisiaj z polecenia Moniki kupiłam sobie takie oto patyczki. One kosztowały też chyba w okolicy pięciu złotych. Jak możecie zauważyć, tutaj mają taką zwykłą właśnie końcówkę, zaś tutaj jest ta końcówka bardziej szpiczasta, przez co możemy bardzo precyzyjnie dokonać korekty naszego makijażu. Mamy tu ich aż dwieście sztuk z firmy Clinique, więc cóż, będziemy testować i jeśli chodzi o waciki, to ich również nigdy dość. Zawieruszyły mi się jeszcze chusteczki z Alterry, które były swego czasu na promocji w Rossmannie bodajże za trzy albo za cztery złote. Mamy ich tutaj dosyć sporo, bo ten pakuneczek jest naprawdę bardzo duży, dwadzieścia pięć sztuk. Bardzo fajne do odświeżenia skóry przed makijażem, do oczyszczenia jej właśnie przed aplikacją make-upu, więc bardzo fajna sprawa i można wyczetywać właśnie, czekać na tego typu promocje, żeby je zakupić, bo naprawdę chusteczki są bardzo fajne. Dalej przejdę do kolorówki. Jak wiecie, jakiś czas temu w szafie Kobo była ogromna wyprzedaż pigmentów. Z ceny dwudziestu złotych pigmenty były przecenione na dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli dziesięć złotych, więc po prostu trzeba było z nich skorzystać. Ja już w swoim asortymencie mam bodajże trzy albo cztery zakupione również na podobnej promocji pigmenty. W chwili obecnej zdecydowałam się na cztery. Postaram Wam się je pokazać. Pierwszy z nich to numer pięćset cztery Mint Cream.
I to jest z tej serii kremowej. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Tutaj jest taki o właśnie jasny proszek, który super opalizuje właśnie na zielono, złoto, żółto i fajnie nadaje takiego interesującego wykończenia na przykład ciemnym makijażem. Na przykład w chwili obecnej mam ciemnozielony cień na powiekach i gdybym nałożyła go, ten pigment na ten zielony, w momencie zyskałabym efekt takiego kameleona, więc na imprezy jak najbardziej taki pyłek się sprawdza. Następny już teraz trzy cienie matowe, czterysta pięć S Orchid się nazywa i przepiękny kolor tutaj właśnie różowy mamy. Jest intensywny, bardzo mocno napigmentowany i po prostu jest go tutaj bardzo, bardzo dużo, więc będę go miała na lata, można rzec nawet. Kolejny zwykły, klasyczny czterysta jeden Sunny Yellow. Intensywna ta żółć jest po prostu, jak sobie walę makijaż latem, to nikt mnie na pewno, nikt obok mnie nie przejdzie e, obojętnie, nie, nie zostanę niezauważona. E, I dalej e, czterysta trzy True Red. I to jest, jak się pewnie domyślacie, czerwień, czyli mam czerwony, żółty i niebieski. Będę mogła je ze sobą e, mieszać i dzięki temu odzyskam kolory pośrednie. Taki był mój zamysł, więc e, będziemy się malować. Dalej, jeśli chodzi o cienie, e, dwa kolorki z firmy Bell z serii Satin Matte. E, ten kolor jest Wam bardzo dobrze znany. E, to już, to już jest moje drugie opakowanie. Tak prezentują się kolorki. Tutaj mamy taki waniliowy, budyniowy cień sto czterdzieści jeden numer, zaś tutaj taki delikatna, taka delikatna zieleń sto pięćdziesiąt jeden. Cienie niezwykle satynowe, przepięknie rozprowadzają się na oczach i można z ich udziałem uzyskać przepiękny makijaż, chociażby dzienny. Dalej tutaj mam jeszcze dwa y, cienie. Dorwałam szafę MIYO w Krakowie dzięki Brunette's Hearts, która już wcześniej opowiadała o tych kosmetykach. Jest to drogeria Jasmin, która mieści się na ulicy Długiej, więc jeśli jesteście zainteresowani, to tam Was odsyłam. Zakupiłam sobie taką paletkę Trio, a kolor paletki prezentuje się w ten sposób.
Tak wyglądają cienie. Są to fiolety i róże i tutaj mamy taki delikatny róż. Cienie są mega napigmentowane, super po prostu, a paletka kosztuje dziewięć złotych, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć tak naprawdę. Istnieje chyba w czterech wersjach kolorystycznych i myślę, że nabędę sobie pozostałe wersje, ponieważ naprawdę pigmentacja jest bardzo fajna. I tutaj mam jeszcze taki cień z serii błyszczącej. I jest to również różowy cień, właśnie z połyskiem. Bardzo fajnie komponuje się właśnie z tym różem, który jest zawarty w tej paletce. Bardzo interesujące kolorowe smoki można sobie na przykład z ich udziałem wykonać, więc bardzo, bardzo fajnie. I jeśli chodzi o firmę MIYO, kupiłam sobie jeszcze za trzy pięćdziesiąt bodajże taki lakier do paznokci i jest to numer sześćdziesiąt. I jest to taki opalizujący, pomarańczowy cień na złoto, żółto i zielono. I on jest taki półtransparentny, bardzo fajnie wygląda jako wykończenie jakiegoś innego, jaśniejszego bądź ciemniejszego lakieru. Po prostu nadajemy nim taki właśnie efekt również kameleona, więc za trzy pięćdziesiąt warto sobie go nabyć. Jeśli chodzi o kolorówkę i, i lakiery, kupiłam sobie lakier magnetyczny z Golden Rose. Są one Wam bardzo dobrze znane, nie chcę mi tutaj wyjść z opakowania, nie chcę ze mną współpracować. Mój jest w numerze zero osiem. Prezentuje się w ten sposób, jest to taka śliwka, bardzo taki, bardzo taki właśnie wieczorowy kolor, że tak to określę. I ja mam ten wzór klasyczny, wystarczy tutaj tylko przyłożyć magnes do buteleczki i widzicie, wychodzi taki właśnie wzorek. Te lakiery występują również w wersji z gwiazdką i jodełką. Jest bardzo duży wybór kolorystyczny, jak na Golden Rose przystało, więc każdy znajdzie coś dla siebie. I ostatni lakier do paznokci, intensywny z Safari, właśnie w takim bardzo żarówiastym, seledynowym wręcz kolorze. I ja nie wiem, gdzie one mają tutaj numerki, zabijcie mnie, ale ja tutaj nie widzę, ale kolor jest mega, trzy pięćdziesiąt bodajże za niego dam w centrum chińskim. I jak już jesteśmy przy centrum chińskim, zakupiłam sobie oczywiście sztuczne rzęsy, bo tam są one najtańsze. E, tutaj mam taką Takie normalne, zwykłe rzęsy do makijażu dziennego, które kosztowały mnie trzy pięćdziesiąt za dwie pary. Tutaj już są bardziej gęste rzęsy, takie bardziej na wieczór, za które zapłaciłam dwa pięćdziesiąt. I takie bardziej odjechane również za dwa pięćdziesiąt do jakichś bardziej spektakularnych makijaży z takim brokatem właśnie fioletowym. Coś z nimi podziałamy, na pewno się przydadzą. I jeśli chodzi o makijaż, ostatnią rzeczą jest puder z Bell. Właśnie z tej serii. Tutaj właśnie y, została chyba zmieniona szata graficzna opakowań. Mój jest w kolorze transparentnym zero czterdzieści jeden, więc jak się pewnie domyślacie, kolor jest bardzo jaśniutki. Jestem w fazie testowania, więc jeśli e, się sprawdzi, to na pewno opowiem Wam na jego temat coś więcej i on kosztuje bodajże w okolicy piętnastu złotych, więc również jest bardzo tani. Jeśli chodzi o jeszcze pielęgnację, koloryzację, nie wiem jak to nazwać, zamówiłam sobie z Allegro, również z polecenia Brunette's Heart, hennę do włosów. Zdecydowałam się wypróbować coś nowego. Ona tam właśnie pokazywała efekt, jaki uzyskała po zastosowaniu właśnie jednej z tych henn. Nie wiem jak się odmienia to słowo, ale wybaczcie mi. I za jedną taką hennę zapłaciłam piętnaście złotych, plus przesyłka oczywiście. Moja jest w kolorze maroon. I jeśli chodzi o opis, to powinien być to brąz z podbiciem czerwieni i jeśli jesteście zainteresowani, to oczywiście Wam nakręcę filmik przed i po, jak moje włosy wyglądały po tym farbowaniu. Jeśli chodzi o zapach, jest <laughs> bardzo intensywny i bardzo taki e, specyficzny. Kupujemy tą hennę w takich oto kostkach. Ja zamówiłam sobie dwie kostki, ponieważ moje włosy są dosyć długie i za taką kostkę płacicie właśnie czternaście złotych. Jestem strasznie ciekawa efektu. Myślę, że na dniach możecie się spodziewać również takiego filmu, więc prędzej czy później pokażę Wam efekt, jaki osiągnęłam za pomocą właśnie tej metody farbowania włosów, jeśli można to tak nazwać. I na sam koniec kilka dodatków, jeśli chodzi o ciuchy. W H and M jest ogromna wyprzedaż po prostu. Ja teraz tutaj Wam pokażę z H and M dwa dodatki. Takie kwiatki za pięć złotych, przecenione z dziesięciu, więc warto było jako dodatek do włosów czy jakiejś, jakiegoś ubioru, bardzo fajne na lato, więc tutaj warto było się zaopatrzyć właśnie w te kwiatki.
I dzisiaj w New Yorkerze sobie pobiegałam, nie zaszalałam jakoś bardzo, ale nabyłam sobie taką zwykłą e, bokserkę, chociaż bokserka z tyłu jest bardziej wykrojona, taką właśnie koszulkę, taki top w kolorze miętowym. Tutaj w kamerze widzę, że to bardziej taki turkusowy kolor, lecz uwierzcie mi, jest to kolor miętowy. Zapłaciłam za nią dwadzieścia złotych. Bardzo lubię ten materiał. Bym musiała tutaj szybko na metce przeczytać, jaka, jaki to jest zestaw, ale tutaj jest dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt dwa procent bawełny i osiem procent elastanu. Bardzo lubię ten materiał, bardzo fajnie się układa na ciele i super, bardzo, bardzo lubię te właśnie koszulki, zawsze się przydają i do każdego stroju tak naprawdę, czy eleganckiego, czy dziennego się nadają. I ostatnim zakupem są okulary, również z New Yorkera, e, powiedzmy Ray-Bany. E, prezentują się w ten sposób, e, kosztowały, e, kosztowały dwadzieścia złotych, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć dokładnie, mają filtr czterysta, tak, U V czterysta, e, więc stwierdziłam, że jak za tą cenę ochrona jakaś jest, bardziej rozjaśniają niż przyciemniają e, tutaj e, obraz, więc stwierdziłam, że czemu nie, dwadzieścia złotych, niedużo, a prezentują się bardzo efektownie, właśnie wyrwało mi to włosy. I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że filmik, który Wam, e, który ze mną obejrzeliście i dotrwaliście, mam nadzieję, do tego momentu, przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, co nowego słychać w drogeriach. Jeśli macie jakieś e, fajne promocje, to dajcie oczywiście znać. Trzeba się dzielić takimi informacjami, warto oszczędzać. Więc żegnam się, dziewczyny, z Wami, życzę Wam upałów, pięknej opalenizny i udanych wakacji, bo zapewne bardzo wiele z Was już niedługo wyjedzie na wakacje, więc trzymajcie się tam cieplutko, bezpiecznie i ogólnie do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!